Koniec roku szkolnego to czas podsumowań osiągnięć uczniów. Tuż przed wakacjami dzieci i młodzież ze szkół prowadzonych przez Starostwo Powiatowe w Puławach, które osiągnęły najlepsze wyniki w nauce, zostały nagrodzone podczas gali Być Najlepszym. Nagrody starosty przyznano 168 uczniom. Warunkiem bycia laureatem oprócz wysokiej średniej ocen było także wzorowe zachowanie. Warto nadmienić, że łącznie do szkół powiatowych w naszym regionie uczęszcza ponad 4,5 tysiąca uczniów. W minionym roku szkolnym średnią powyżej poziomu 5,20 udało się uzyskać 38 osobom. Dla 133 nagrodzonych średnia ocen za ostatni okres sięga poziomu pomiędzy 4,75 a 5,19. Pięciu uczniów uzyskało średnią na poziomie od 4,50 do 4,74. Najwyższym uzyskanym wynikiem w prowadzonych przez powiat puławski szkołach może pochwalić się jeden z uczniów zespołu szkół technicznych, który osiągnął średnią na poziomie 5,69. Łączna wartość przyznanych nagród finansowych to ponad 72 tysiące złotych. Powiatowa gala Być Najlepszym, podczas której wręczono nagrody laureatom, odbyła się w hali sportowej Zespołu Szkół Technicznych.
Marzysz o czystym i zadbanym aucie? Zapraszamy do naszej nowo otwartej myjni samochodowej Artmag w Puławach. Jeszcze lepszy sprzęt, jeszcze lepsza jakość. Oferujemy autodetailing, mycie automatyczne, mycie ręczne, pranie tapicerki, pranie dywanów oraz przygotowanie auta pod sprzedaż. Przyjedź, przekonaj się sam. Myjnia Artmag, Puławy, ulica Składowa. Zapraszamy również na naszą stronę na Facebooku.